Mapy Google to jedna z najcenniejszych i najciekawszych usług rozwijanych przez firmę Google. Przydają się w rozmaitych sferach życia, zarówno w pracy, jak i w nauce czy rozrywce. Aby przejść na stronę map, należy wpisać adres mapygoogle.pl. Mapa otwiera się w domyślnym dla danego użytkownika miejscu. W moim przypadku jest to Warszawa. Ponieważ mapa jest na ogół większa od ekranu komputera, na którym ją oglądamy, aby zobaczyć inne fragmenty mapy, musimy ją po prostu przesuwać. W tym celu należy nacisnąć lewy przycisk myszy, przytrzymać go, a następnie, jeżeli chcemy zobaczyć to wszystko, co jest na wschód od danego miejsca, musimy przesunąć kursor myszy w lewo. Gdybyśmy z kolei chcieli zobaczyć to wszystko, co jest na zachód, a więc na lewo od danego miejsca, musimy przeciągnąć mapę w prawą stronę. Podobnie, aby zobaczyć, co jest na północ od danego miejsca, musimy przeciągnąć mapę w dół. Natomiast na południe musimy przeciągnąć mapę do góry. Możemy również powiększać lub zmniejszać widok mapy. W środowisku Windows, gdy mysz ma kółko, możemy to robić właśnie za pomocą kółka, przekręcając je do przodu, wówczas mapa ulega powiększeniu, albo do tyłu, wtedy mapa jest pomniejszana. Gdy mysz nie ma kółka, możemy skorzystać ze specjalnych przycisków. Są one widoczne w prawym dolnym rogu. Kliknięcie plusa powoduje powiększenie, natomiast kliknięcie minusa pomniejszenie. Mapa zawiera menu znajdujące się w lewym górnym rogu. Po kliknięciu możemy wykorzystać kilka dostępnych poleceń, między innymi kliknięcie polecenia satelita powoduje wyświetlenie widoku satelitarnego. Gdy aktywny jest widok satelitarny, a dla danego regionu dostępne są zdjęcia, pokazują się one na dole. Zauważ, że gdy przesuniesz kursor myszy nad zdjęcie, wyświetlana jest linia wskazująca miejsce, w którym dane zdjęcie zostało zrobione. Do widoku mapy możemy powrócić albo w menu, albo klikając miniaturę. Możemy również wyświetlić trasy rowerowe, co jest bardzo przydatne dla osób jeżdżących często rowerami, a nie komunikacją miejską.
Gdy będziemy chcieli z kolei przesłać komuś informację o oglądanej mapie, możemy to zrobić za pomocą polecenia udostępnij lub umieść mapę. Usługa wyświetla wtedy link prowadzący do danego miejsca w pełnej postaci. Możemy z tego zrobić tak zwany krótki URL, czyli krótszą wersję adresu, skopiować taki adres i przesłać znajomemu, na przykład za pomocą poczty elektronicznej. Gdy znajomy kliknie podany link, zobaczy dokładnie ten sam widok. Pokażemy to na osobnej karcie. Jest to ten sam widok, co poprzednio. Bardzo ważna jest umiejętność wyszukiwania informacji na mapie. Załóżmy, że chcemy znaleźć jakieś miejsce w Warszawie, na przykład rondo generała de Gaulle'a. Powinniśmy wpisać Warszawa, rondo de Gaulle i mapa wyświetli to miejsce, zaznaczając je specjalną ikoną. Gdy powiększymy mapę, zobaczymy więcej szczegółów. Przykładowo tutaj widzimy Veturilo. Jest to po prostu stacja sieci rowerów warszawskich, znajdująca się właśnie na rondzie de Gaulle'a. Wyświetla się krótka informacja, a także zdjęcia tego regionu. Wyszukajmy teraz Warszawa Veturilo. Jest to właśnie sieć miejskich rowerów w Warszawie. Zobaczymy siatkę stacji. Możemy powiększać lub pomniejszać mapę i przesuwać, aby zobaczyć wszystkie dostępne stacje. Przykładowo stacja Veturilo na ulicy Marszałkowskiej. Jak więc widzimy, sprawne posługiwanie się mapami bardzo ułatwia i uprzyjemnia codzienne zadania.